Dzień dobry. Dzisiaj o motywacji. A właściwie o tych wszystkich motywatorach, których możemy spotkać czy to na YouTubie, czy to na jakichś blogach i innych tego typu miejscach w sieci. Oczywiście temat motywacji jest już, powiedzmy, długowieczny, natomiast mam takie wrażenie, może to wynika z mojej bańki informacyjnej, w której nie do końca mam świadomość, że akurat w tym temacie istnieje. Natomiast y, zauważyłem, że w ostatnich latach y, ten temat jest tak mocno nadmuchany, y, tego całego motywowania się, tej całej motywacji, tych wszystkich coachy, y, trenerów personalnych, tutaj mówię w kontekście właśnie konkretnie motywacji, nie w żadnym innym, bo to nie jest ten temat. Natomiast jest troszeczkę coś z tym nie tak. I na początku definicja, definicja z Wikipedii. Jedni Wikipedię lubią, inni nie. Ja osobiście uważam, że Wikipedia jest bardzo dobrym agregatorem wiedzy, a nie jej źródłem i to trzeba mieć też na uwadze. No i tak, motywacja z łaciny ruchomy byśmy dosłownie tłumaczyli, czy też ruch po prostu. Stan gotowości do podjęcia określonego działania wzbudzony potrzebą zespołów procesów psychicznych i fizjologicznych, określający podłoże zachowań i ich zmian, wewnętrzny stan człowieka mający wymiar atrybutowy. Tak, i powiem Wam, o co mi teraz dokładnie chodzi. Doszedłem do takiego wniosku, że jeżeli załóżmy oglądamy jakiś materiał motywacyjny, powiedzmy nabywamy właśnie tej motywacji, czyli właśnie zaczynamy w jakimś kierunku działać, prawda? No i teraz jaki mam z tym problem? Jeżeli to jest pewien impuls albo taka motywacja powiedzmy z zewnątrz jakby, dotyka nas powiedzmy co jakiś czas, ale my jednak obieramy ten cel i do tego celu zmierzamy, swoimi działaniami dążymy do tego celu, no to jest bardzo dobrze. Ale jeżeli oglądamy takiego sieciowego e, motywatora, tak, motywatora jakiegoś w sieci, jeden mm, film, drugi, trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty, trzydziesty, e, subujemy powiedzmy głównie jakieś kanały motywacyjne i ciągle po prostu łykamy mnóstwo tej treści takiej właśnie związanej z motywacją, to wydaje mi się, że to jest właśnie taka wydmuszka motywacji. To jest coś, co nam się wyda-, jakby nam się wydaje, że jesteśmy zmotywowani. Bo motywacja, dochodzę do takiego wniosku, nie powinna polegać na tym, że my po prostu czujemy się zmotywowani, na przykład oglądając motywacyjny filmik i zaraz po jego zakończeniu jest koniec. Motywacja sama w sobie polega właśnie na działaniu. I to działanie, tak jak wiemy, no, musi po prostu być związane z jakimś celem, tak? Przynajmniej w kontekście motywacji. Działamy, motywuje nas jakiś właśnie jakiś cel, więc podejmujemy działanie, no i do niego dążymy. Natomiast nie będzie to faktyczną motywacją, jeżeli będziemy się czuć zmotywowani tylko tym, że oglądamy jakiś materiał, który poniekąd ma nas zmotywować. Co innego, kiedy jest to, powiedzmy, dozowane. My realizujemy ten cel i takie właśnie, powiedzmy, jakieś publikacje w ten sposób właśnie na nas oddziaływują, że dodatkowo jesteśmy jeszcze bardziej, załóżmy, zmotywowani, tak? Ale ma to przełożenie na właśnie realizowany cel, na jakieś działania. I to jest coś, co, co ciekawe, jest to może nawet u niektórych motywatorów takich właśnie internetowych, jest to tak naprawdę powiedziane, tylko nie tak dosłownie jak ja to teraz ubrałem słowa. I co ciekawe, dlaczego właściwie wprost ktoś właśnie nie powie tego? No bo to się zwyczajnie nie opłaca, tak? Jeżeli mamy jakiegoś takiego ala coacha, jakiegoś motywatora, tak, ale tutaj mówimy coacha i tak dalej, tylko w kontekście właśnie motywowania ciągłego, tak? No to cóż, tej osobie się nie opłaca, bo to jest po prostu biznes. Jeżeli załóżmy mamy jakąś osobę motywującą, nazwijmy go X po prostu, tak? I X ma dwieście materiałów na YouTubie, czterysta wpisów na blogu, na social mediach też jakieś jeszcze motywacyjne, załóżmy motywujące właściwie jakieś cytaty i inne tego typu rzeczy. Przy okazji taka osoba, ten X, sprzedaje, tak, na przykład jakieś już swoje płatne, no powiedzmy, materiały, jakieś ewentualnie może nawet kursy, do, do tego mogą dojść ewentualnie jakieś akcesoria, nie wiem, jakieś gadżety, inne tego typu rzeczy, tak. A ponadto samo oglądanie na przykład materiałów w takich miejscach jak YouTube, gdzie przeważnie może to być u większych twórców po prostu monetyzowane poprzez reklamy, no to to wszystko skutkuje tym, że taka osoba, ten X, ma po prostu z tego najzwyczajniej w świecie pieniądze. Więc mimo, że tak pięknie motywuje i tak dalej, nie powie wprost tego, że Tak naprawdę to jeżeli będziesz oglądać sto tych moich materiałów albo dwieście po prostu non-stop, jak mantrę to będziesz powtarzać i tak dalej, a nie zrobisz nic, to, to tak naprawdę to jest nic nie warte. To nie jest motywacja, tylko się tobie wydaje, że to jest motywacja, tak? I no tego, tego ci ludzie raczej nie powiedzą, nie? Przynajmniej nie tak, nie tak dosłownie. I wydaje mi się, że warto mieć to na względzie, tak? Że jednak, żeby, ta, żeby spełniać wymogi, powiedzmy, słowa motywacja, no to faktycznie trzeba mieć w tym jakieś działanie, tak? Czy to tutaj jak nawet z łaciny, tak? To jest coś ruchomego, jakiś ruch, no czyli właśnie działamy, tak? A nie po prostu siedzimy na, na kanapie, czy może nawet gdzieś tam spacerujemy sobie w, w parku i, i słuchamy jakiegoś materiału motywacyjnego i tak naprawdę łykamy te treści, ale nic z nich nie wynika, tak? Nie ma tego, tej praktyczności, która poniekąd miałaby z nich po prostu wychodzić, tak? Ja doszedłem do takich przemyśleń, jeżeli chodzi o tego typu filmiki. Tak jak mówię, nie mówię, że one są złe, nie mówię, że one są dobre. Po prostu warto zwrócić uwagę jakby na dwie strony medalu i no też właściwie zostawiam wam to do e, przemyślenia.